Można powiedzieć, nie bardzo otworzyła nam się ta okręgówka. Jeden punkt w dwóch meczach. Trzeci mecz próbowaliśmy coś zrobić więcej, ale nie udało się. Lechia Strawczyn jest doświadczoną drużyną i wywieźliśmy powiedzmy 4 bramki do tyłu. No niestety, coś trzeba zrobić. Być może brakuje nam ogrania na tym szczeblu, chociaż rok temu graliśmy w okręgówce, ale to nie byli ci ludzie. Będzie dobrze. Ja myślę, że przyjdą mecze, gdzie to wszystko się już poukłada, troszeczkę na szczęście dopisze w sytuacjach podbramkowych.
Rzuć to, rzuć. Odgoni. Chodź ty.